Czosnek południowy jest byliną cebulową pochodzącą z Europy Południowej, z rodziny czosnkowatych. Ma on żółte kwiatostany, które prezentują się pięknie w maju i czerwcu. Po przekwitnięciu roślina kończy wegetację i część nadziemna obumiera, liście i kwiaty zasychają. Roślina typu zasadź i zapomnij. Preferuje słońce, ale urośnie także w półcieniu, może wtedy gorzej kwitnąć. Odporna na mróz, choroby, szkodniki, dobrze znosi suszę, zalecam jednak ewentualne podlewanie go w trakcie naprawdę dużej suszy. Lubi żyzną ziemię, ale urośnie na gorszych. Rozmnażanie przez siew czy przez cebule przybyszowe najłatwiej. Rośliny warto rozsadzać co kilka lat. Po zakończeniu wegetacji cebulę wykopujemy, osuszamy, przechowujemy w temperaturze pokojowej i sadzimy we wrześniu lub październiku. Jest idealny na rabaty czy skalniaki. Najlepiej sadzić go w grupach, aby uzyskać efekt. Przyciąga owady zapylające. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.